Początkowo uznawany za flopa, dzisiaj ma być następcą Roberta Lewandowskiego. 4 lata temu Barcelona potwierdziła transfer Ferrana Torresa za 55 milionów euro. Wówczas w tamtym czasie Duma Katalonii wiązała w 21-latku duże nadzieje. Początki Ferrana Torresa w Blaugranie nie należały do najlepszych. W swoim debiutanckim sezonie w 26 meczach zdobył zaledwie 7 bramek, a kibice byli jednego zdania. Jeśli interesują Cię treści związane z Ligą Hiszpańską, zostaw followa. Kolejny sezon dla Ferrana był jeszcze gorszy. Kiedy wszyscy byli pewni, że piłkarz za niedługo odejdzie, nadszedł sezon 2023-24, który był przełomowy. Piłkarz wchodząc z ławki był swego rodzaju jokerem. W kryzysowych momentach zdobywał bramki i tym sposobem umocnił swoją pozycję. Kolejna kampania to już tylko forma rosnąca. Hansi Flick wyłuskał wszelki potencjał drzemiący w tym zawodniku. Początkowo grał w roli zmiennika, zastępując fenomenalnego Roberta z ubiegłego sezonu. Aktualnie piłkarz coraz częściej gra w pierwszej jedenastce i może pochwalić się 11 bramkami zdobytymi w 17 rozgrywkach La Liga. W skład tego wchodzi hat-trick zdobyty w 29 minut przeciwko Realowi Betis. Moim zdaniem nie jest to dziewiątka klasy światowej, a piłkarzowi jeszcze dużo brakuje do Roberta, aczkolwiek nie można odmówić mu charakteru i determinacji, a Barcelona powinna zrobić wszystko, aby Ferran jak najdłużej reprezentował ich barwy. A wy jak z perspektywy czasu oceniacie ten transfer?